Bez Webera, jeżeli chodzi o tą sprawę, to e, szczerze powiedziawszy, festiwal był zaplanowany w ubiegłym roku jesienią i miał drugi dzień być związany z duetem fortepianowym. Weber, wiadomo, wirtuoz fortepianu, ten specjalny styl Brillant miał być tu przez laureatów konkursu chopinowskiego zaprezentowany. No ale wiemy, co się wiosną działo. Nie tylko pandemia, ale i bardzo wielu gości z Ukrainy, co bardzo wiele kosztowało i trzeba było decydować się na pewne cięcia, a zamawiamy bardzo wiele osób i tutaj najprostsze rozwiązanie było z duetem ze względów organizacyjnych. No ale nie możemy tak do końca powiedzieć, bo wprowadzenie z Weberem mieliśmy za to Filharmonii Opolskiej kilka tygodni temu, gdzie właśnie naturalnie po niemiecku między innymi Carl Maria von Weber był zaprezentowany. Na pewno to nadrobimy w przyszłym roku, roku jubileuszowym i to gwarantuję.
Drugi dzień nie będzie koncertu, będzie pokaz. Niezwykle ważny.
Będzie bardzo ciekawy pokaz. Szczerze powiedziawszy, gdy w styczniu się dowiedziałem o skrzyniach z tajemniczą zawartością, to w pierwszej wersji myślałem, że wypłynęły archiwa, w tym archiwa muzyczne pokoju, bo są fantastyczne, ale byliśmy szczęśliwi, bo nikt się nie spodziewał i była to sensacja na miarę europejską, że wypłynęły skarby pochodzące z naszego pokoju, zapakowane co najmniej dziewięćdziesiąt lat temu i przechowywane w zamkach w Badenii-Wirtembergii. Jutro zaprezentujemy to, co udało się zakupić muzeum. Oczywiście nie ma naturalnie możliwości, żebyśmy przewieźli wszystkie zakupione rzeczy. Będą pojedyncze egzemplarze, ale przede wszystkim będzie wersja multimedialna tego, co zakupiliśmy, tego ciekawego, co było na aukcji, ale też tego, co otrzymaliśmy w darze od rodu Wirtembergów, bo to warto także podkreślić. Także mam nadzieję, że pokój Karlsruhe zaistnieje W Muzeum Śląska Opolskiego nie tylko w formie wystawy aktualnie kontynuatorów, można powiedzieć, spadkobierców tego dziedzictwa kulturowego, designerów Dorostrzewisk, bo tam jest sala im poświęcona, a dojdzie druga bardzo ciekawa sala Wirtembergów.
Czy jako przewodniczący Stowarzyszenia Pokój próbuje pan zrobić jakieś starania, żeby część tych skarbów jednak do, do pokoju wróciła, choćby tak jak mówiła pani wójt Barbara Zając, do oranżerii, która się buduje?
Na pewno podejmiemy starania, by pewne rzeczy, które nie wymagają specjalnej ochrony później, znalazły się tutaj i korzystając z okazji chciałem powiedzieć, że naszą ambicją jest stworzenie sali regionalnej i liczymy także na wsparcie wszystkich osób, które mają ciekawe rzeczy, które mogłyby wzbogacić, a według tego, co my w tej chwili posiadamy, to już możemy coś ciekawego na pewno stworzyć, a wierzę, że począwszy od skrzyni z inicjałami tutaj ostatniego naszego księcia, szereg rzeczy także z tej kolekcji ostatniej się tam znajdzie.